Mirosław, możesz mi powiedzieć, co tu robi twoja siostra?
Twierdzi, że sam proboszcz ją zapraszał. To prawda, Arleta? No przecież mówił w niedzielę na mszy, że miło by było, jakby na sesji były jakieś ikony, no to jestem. To nie jest żadna sesja, tylko procesja. Ale zdjęcia i tak robią, człowiek nie wie, czy się modlić, czy pozować.
Boże, widzisz, nie grzmisz.
Spokojna mamusi zondulowana zaraz będzie. Mireczku! Ale nie mireczkuj mi tu teraz, Jola, zobacz jaka pompa idzie.
Idę to ja z Grażyną do przodu.
Zaraz będziemy klękać.
Ja nie klękam, bo sobie ubrudzę kolana.
Bardziej brudne niż twoje sumienie nie będą klękać.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy. Uderzcie to wy się w pierś, w procesji idziemy. Propolis piersi to idziemy tak wolno, że jesteśmy na ostatku. Ostatni będą pierwszymi. Pod warunkiem, że procesja się zawróci.
Procesja nigdy nie zawraca.
Jak nie? Przecież Jola sama mi mówiła, że będziemy się zawracać. Nie się zawracać, tylko cię nawracać.